CUPRA TV. Dzisiaj są z nami wyjątkowi goście. Jest z nami m.in. Szymon Godziek, znany w rowerowym świecie jako Szaman. Cześć Szymon.
Cześć, witam.
Na wstępie dzięki, że jesteś z nami dzisiaj w Cupra Studio Bednarek. Chciałem Ci pogratulować na samym początku zajęcia drugiego miejsca w prestiżowych zawodach Red Bull Rampage. Powiedz mi, naszym widzom, co czujesz, będąc parę metrów nad ziemią głową w dół? O czym wtedy myślisz?
To tak naprawdę się dzieje bardzo szybko, kiedy ja wylatuję na wybiciu i przez kilka sekund lecę i ląduję.
Mhm.
Zazwyczaj myślę o tym, żeby wylądować swój trik czysto i żeby odjechać bez żadnego upadku.
Jasne. Masz tam czas, żeby też trochę bawić tą jazdą, no bo rozumiem, że tak jak w Red Bull Rampage, no to twój przejazd jest zaplanowany w najdrobniejszych szczegółach. Masz z tego nadal fun, czy jest to raczej taka inżynieria?
Jest w tym fun, ale na pewno muszę przyznać, że tam też jest dużo stresu.
Mhm.
Red Bull Rampage słynie z tego, że to są najbardziej ryzykowne zawody. Odbywają one się w kanionie w stanie Utah w USA i margines błędu w tamtym terenie jest naprawdę bardzo mały.
Mhm.
Liczy się tam każdy drobiazg i przed zawodami mamy ponad tydzień, żeby się przygotować do swojego przejazdu. Więc naprawdę przez cały ten czas jest dużo stresu, ale po przejeździe już, kiedy już wszystko mam ze sobą, to naprawdę to jest czysty fun i szczęście.
Jasne. W Polsce ta infrastruktura rowerowa też się z roku na rok coraz bardziej rozwija. Mamy Szczyrk, mamy Bielsko, mamy Srebrną Górę. Powiedz mi, która z tych miejscówek albo jeszcze innych w Polsce jest twoją ulubioną?
No więc będę tutaj lojalny wobec lokalnego bike parku. Jest to Srebrna Góra. Nie ma tam wyciągu, ale za to są tarpany z przyczepami, które wywożą rowerzystów na górę.
Mhm.
Daje to niesamowity klimat. Oprócz tego jest tam twierdza z bodajże XVI wieku, jest przepiękna.
Mhm. Mhm. Atrakcje turystyczne jeszcze pozarowerowe.
Tak, ale też jadąc ścieżkami spotykasz w lesie te mury, gdzieś tam pozostałości, szczątki po tej twierdzy, to jest super, las jest przepiękny, no i też się chciałem tu pochwalić, że będę miał okazję stworzyć tam coś własnego. Chodzi mi o kawałek trasy, wsiadam w zimę w koparkę, jeżeli temperatura pozwoli i wykopię coś swojego dla ludzi, żeby coś dać od siebie.
Mhm. Czyli na wiosnę będziemy mogli przejechać fragment trasy sygnowaną twoim nazwiskiem, tak? W Srebrnej Górze.
Tak, i bardzo mnie to cieszy, tak.
Super, bardzo fajnie. Przejdźmy teraz już do motoryzacji. Dlaczego marka CUPRA? Jak zaczęła się twoja współpraca z marką CUPRA?
W marce CUPRA widzę wiele wspólnych cech z tym, co robię. Marka jest innowacyjna, dynamiczna, świeża, no i uwielbiam jeździć moim Formentorem. Wcześniej jeździłem busikiem, gdzie przewoziłem swoje rowery, motor. Dojazd na treningi zawsze był bardziej spokojny. Dopiero na treningu mój organizm się budził, dostawał tej adrenaliny i zaczynałem jeździć. A teraz jest tak, że w Formentorze mam platformę na rowery, wrzucam rowery. No i już sam ten dojazd na treningi dostarcza mi adrenalinę.
Rozgrzewka.
Tak, taka rozgrzewka.
<laughs> Super. Jeśli chodzi o rowery, to wspomniałeś, przewozisz na platformie, tak? Na haku, czy wrzucasz rower do środka?
Mam hak, mam platformę na 4 rowery, więc wszystko mi się mieści pięknie. Do środka cały sprzęt, na zewnątrz są rowery. No i można tak wszędzie.
Twoim zdaniem to najbezpieczniejsza forma przewożenia roweru właśnie na haku?
Ale pytanie trudne zadałeś.
<laughs> Sorry, kurczę, nie chciałem cię zaskoczyć.
Bo od razu mi się przypomniała mi się sytuacja. Masz rower z tyłu na haku i wyobraź sobie, że dzieje się taka sytuacja, że ktoś w ciebie wjeżdża od tyłu. Więc może to nie jest najbezpieczniejsza forma.
Okej.
Jednakże jeżeli miałbym wybierać pomiędzy dachem a hakiem, to zdecydowanie hak, bo rowery na dachu dają efekt żagla i jeżeli chcesz jechać szybciej, to na pewno to jest...
Musisz pamiętać, że masz je na dachu, prawda? No i na pewno montaż też jest znacznie łatwiejszy, jeśli chodzi o hak.
Tak, no a tu jeszcze taka śmieszna historia, szybka. Miałem kiedyś na dachu rowery i zapomniałem o tym, wjeżdżając do podziemnego parkingu.
No to się rzeczywiście może zdarzyć, nawet najlepszym, jak widać. Super. Czyli marka CUPRA już na początku dostarcza Ci takich wrażeń, że już na treningu jesteś w pełni naładowany. Tego Ci życzę, nieustającej pasji, nieustającego dynamizmu zarówno na co dzień, jak i we wszystkich zawodach. Dzięki wielkie, że jesteś dzisiaj z nami. Wszystkiego dobrego.
<laughs> Dziękuję wzajemnie.